Ponad dziewięćset dwadzieścia dwa tysiące złotych. Tyle warty jest sprzęt, który Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy przekazała włodawskiemu szpitalowi w ciągu swojej działalności. To pięć mieszkań o powierzchni średnio pięćdziesięciu metrów kwadratowych, biorąc pod uwagę obecne włodawskiej ceny nieruchomości, lub dwadzieścia pięć aut o wartości trzydziestu pięciu tysięcy każde. Pierwsze dary zaczęły spływać do włodawskiej lecznicy w dziewięćdziesiątym trzecim roku, czyli tuż po pierwszym finale. Przez te lata podarowany sprzęt ratował życie i zdrowie osób hospitalizowanych na różnych oddziałach. Najwięcej wyposażenia otrzymał oddział noworodków i wcześniaków.
Przede wszystkim z wapotermu, który bardzo łatwo i szybko po-, pozwala nam ustabilizować dzieci z niewydolnością oddechową bądź głodem tlenowym i utrzymać je w dobrej kondycji, ustabilizować do odwiezienia do oddziału trzeciej, trzeciego stopnia referencyjności, że te dzieci nie ulegają znacznemu pogorszeniu, a poprawie na, najczęściej są przekazywane do wyższych ośrodków. Kardiomonitor, którym monitorujemy dzieci z zaburzeniami oddychania, zaburzeniami krążenia, bądź monitorujemy, jeżeli jest podejrzenie jakiejś nieprawidłowości w układzie oddechowym bądź krążeniowym. Następnie cieplarka, czyli inkubator zamknięty. No z tego też dosyć dużo dzieci skorzystało i korzysta, zwłaszcza te, które mają hipotermię, bądź nawet duże wcześniaki wymagają często niestety obserwacji. Pompa infuzyjna, którą mamy nie jedną z Orkiestry Świątecznej Pomocy. Mamy jeszcze inne pompy, które są przy stanowiskach resuscytacyjnych i stanowiskach intensywnej takiej opieki. No z nich korzystamy najczęściej, ponieważ każde wlewy, antybiotykoterapia czy coś jest nam koniecznie do tego potrzebna, czy też przy hipoglikemii, czy też podawaniu płynów. Od tak dawna otrzymujemy sprzęty od orkiestry i one nadal działają i są nam potrzebne.
Oddział noworodków i wcześniaków sprawuje opiekę medyczną nad noworodkiem zdrowym oraz tym wykazującym patologię, natomiast głównym zadaniem lekarzy na oddziale jest diagnozowanie i leczenie chorób oraz monitorowanie parametrów życiowych noworodków. Bada się między innymi ocenę czynności serca, oddech, aktywność ruchową, temperaturę ciała oraz odruchy neurologiczne.
Sprzęt w naszym oddziale znalazł się dzięki współpracy naszej ordynator, którą nawiązała prawdopodobnie dwa tysiące trzeci, o ile dobrze pamięta, z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy i od tego momentu pozyskujemy coraz więcej urządzeń, z których korzystają niektórych, tak jak było wcześniej mówione, przesiewowe badanie słuchu korzystają wszystkie noworodki u nas urodzone, natomiast część jest do wspomagania dzieci chorych. I bardzo dziękujemy Wielkiej Orkiestrze za to, że możemy z tego korzystać, że nasze społeczeństwo, mali pacjenci mają możliwość takiej opieki i że jest możliwość korzystania z tego sprzętu, żeby dzieci chore w jak najlepszym stanie pojechały do ośrodków o większej referencji.
Drugim miejscem, gdzie bardzo widoczna jest pomoc fundacji, jest oddział dziecięcy. WOŚP wyposażył go w sprzęt medyczny, który zapewnia właściwą diagnostykę i bezpieczeństwo. Wśród urządzeń znajdziemy między innymi monitor nieinwazyjny, inhalatory, pompy strzykawkowe, wagę dla niemowląt, ssaki elektryczne, aparat do lokalizacji naczyń krwionośnych, elektryczne łóżka szpitalne, a także materace. Wszystko to podnosi standard leczenia dzieci i, co ważne, minimalizuje stres związany z pobytem na oddziale zarówno u małego pacjenta, jak również rodzica. Są też przestrzenie szpitalne, w których wośpowy sprzęt nie służy tylko i wyłącznie dzieciom. Doskonałym przykładem jest wyposażenie oddziału geriatrycznego oraz internistycznego.
Jeśli chodzi o sprzęt diagnostyczny, który podarowała nam Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, jest to przede wszystkim aparat ultrasonograficzny, który tutaj w oddziale służy nam do badań przyłóżkowych, również holter E K G, holter ciśnieniowy, jak również aparat E K G do wykonywania badań przy łóżku chorego oraz sprzęt do pielęgnacji pacjentów.
Na co dzień korzystamy z tego sprzętu. Ułatwia nam on codzienną pracę z pacjentem geriatrycznym, umożliwia profesjonalną pielęgnację.
Sprzęt podarowany przez WOŚP jest również wykorzystywany na oddziale internistycznym, szczególnie ultrasonograf oraz holter E K G.
W imieniu personelu oddziału, jak również naszych pacjentów, bardzo dziękujemy za dar, który otrzymaliśmy od Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który dobrze służy naszym chorym, jak również przyczynia się do poprawy jakości usług medycznych w naszym szpitalu.
dziewięćset dwadzieścia dwa tysiące złotych to olbrzymia suma. By policzyć, ile my, mieszkańcy miasta i powiatu włodawskiego, wrzuciliśmy do puszek WOŚP, sięgnęliśmy do archiwów Włodawskiego Domu Kultury.
Przez ostatnie dziesięć lat statystyka pokazuje nam jasno. Nieco ponad dziewięćset tysięcy złotych w sprzęcie we Włodawie, nieco ponad dwieście tysięcy zebrane. Czyli my, Włodawiacy, mamy za co być wdzięczni Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Dostaliśmy siedemset tysięcy więcej w sprzęcie, aniżeli zebraliśmy. Czy to dużo, czy mało? Jedni powiedzą przy milionowych inwestycjach czy, czy, czy budżetach to, to wcale nie tak dużo. Ja uważam osobiście, że to bardzo dużo. W zeszłym roku WOŚP przekazał środki ochrony osobistej do naszego szpitala w momencie, kiedy tego najbardziej brakowało. Kiedy, jak Państwo pamiętają, dziesięć maseczek kosztowało dwadzieścia złotych. A my dostaliśmy te rzeczy, których chwilowo nie było. To bardzo ważne. To bardzo ważne, że my możemy liczyć. To bardzo ważne, że idąc do włodawskiego szpitala, tych serduszek na sprzęcie zobaczymy bardzo dużo.
Sumując, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra od trzydziestu lat i od trzydziestu lat mieszkańcy Włodawy i powiatu korzystają z tych darów. Jak ważna jest rola tej ogólnopolskiej akcji w naszym społeczeństwie, podkreślają ci, którzy ją tworzą i ci, którzy bezpośrednio lub pośrednio ze sprzętu korzystają.
Ja jestem dobrym przykładem tego, jestem młodą mamą czternastomiesięcznego brzdąca, urodziłam córeczkę Igę i po prostu nie wyobrażam sobie, żeby każdy z nas nie mógł być inicjatorem wrzucenia jakiejkolwiek złotówki i pomocy dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, gdyż leżąc w szpitalu, czekając na Bobasa, patrzę, a tam same serduszka, więc moja radość i wdzięczność dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy jest wielka, więc zachęcam, kochani, wszystkich do, do podarowania każdego dobrego gestu serca dla tej inicjatywy. Wszystkiego dobrego.
Jeżeli chodzi o sprzęt WOŚP, to w naszym szpitalu S P Z Włodawa tego sprzętu jest mnóstwo, zwłaszcza na oddziale noworodkowym oraz na oddziale geriatrii. Osobiście nie korzystałam z tego sprzętu, natomiast znam osoby, którzy, y, którzy korzystają z tego sprzętu na co dzień. To są starsze, naj-, najczęściej starsze osoby, które, y, które leżą w szpitalu na, na tych oddziałach dla starszych osób, natomiast też na noworodkowym oddziale w naszym szpitalu też są sprzęty, pomimo tego, że nasz szpital jest mały, powiatowy, to dotarły do nas sprzęty, oczywiście z nich korzystamy i wielkie, wielkie dziękuję.
Jeśli chodzi o mnie, nie wiem, czy do tej pory, nie wiem, nie jestem przekonany o tym, czy korzystałem z tego sprzętu, bo tak naprawdę jeżeli człowiek trafia do szpitala, wydaje mi się, że nie zwraca uwagi na takie rzeczy. Ale jeśli chodzi o całą resztę, czy moich znajomych, czy jakichś tam bliskich, tak wiem, że taki, z takiego sprzętu korzystali.
Zapraszam serdecznie do oddawania krwi w czasie trwania Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. trzydziestego będziemy grali dla orkiestry, będziemy pobierali krew. Od godziny dziewiątej do godziny trzynastej. W imieniu Sztabu Głównego Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zapraszamy do oddawania krwi. Krew ratuje ludzkie życie. Sprzęt Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy ratuje także życie. W naszym logo jest serce, podobnie jak i u Owsiaka. Gramy wspólnie, zapraszamy.
Ja y, korzystałem z tego sprzętu. W momencie, kiedy miejsca w szpitalu brakowało, sprzęt WOŚP-u jeszcze był. Łóżeczko z WOŚP-u można było dołożyć, y, fotel dla rodzica, w tym przypadku dla mnie, się znalazł, gdy trzeba było z y, dwuletnim dzieckiem y, nocować w szpitalu, bo przecież nie zostawi się takiego, kto się nim zajmie. Y, Więc ja widzę, jak dużo dobrej pracy, jak dużo mm, tego dobra spływa do nas, jak dużo tego sprzętu. Uważam, że każdy z Państwa e, też powinien popatrzeć właśnie przez ten pryzmat, a nie pryzmat nagonki, jakichś tam mm, sympatii politycznych i tak dalej. Nie. Tu chodzi o wspólne dobro, o, o to, e, że to wszystko być może e, jutro posłuży właśnie dla Państwa, dla waszego dziecka, dla waszego rodzica, bo nie tylko dziecka, dla waszej siostry, waszego brata.
Co roku przez Włodawski Sztab WOŚP przetacza się średnio pięćdziesięciu wolontariuszy. To oni są jednym z filarów fundacji. Przez te lata pod skrzydłami W D K na rzecz dobra nas wszystkich pracowało ponad tysiąc osób.
Z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy gram od ośmiu lat.
No ja troszeczkę dłużej, od szesnastu lat, wcześniej z innym sztabem, a dziewiąty rok będę grał na chwilę obecną z Włodawą.
Przyszła kiedyś taka starsza pani z trójką wnucząt i mu przyniosła cały woreczek, właściwie reklamówkę drobnych pieniążków. Były zbierane przez rok, tak mówiła. I te małe dzieciaki, bo jeden miał dwa latka, drugi trzy, trzeci cztery, wkładali do puszki po jednym tym pieniążku. No to było niesamowite.
I babcia opowiadała, że co roku zbierają, nie chcieli szukać wolontariuszy na terenie i przyszli tutaj do nas do sztabu. No to było coś niesamowitego.
Nie pamiętam dokładnie, czy to było w tamtym roku, czy dwa lata temu najprawdopodobniej. Przyszła do mnie pani, tutaj oczywiście mieszkanka Włodawy, która zdjęła obrączkę z palca i wrzuciła ją do puszki. Jeśli chodzi o takie większe kwoty pieniędzy, kiedyś pan, który mieszkał tutaj we Włodawie, później wyjechali z żoną, z dziećmi do Norwegii, opowiadał mi historię, kiedy jego dwóch synów urodziło się jako wcześniaki, trafili obaj do inkubatorów zakupionych przez orkiestrę. Więc wyciągnął z portfela tysiąc złotych i włożył do puszki.
Wierzę w to, co robię. Bardzo. I lubię to robić. No zwłaszcza, że i zawód medyczny wybrałam dlatego, że chęć niesienia pomocy, może chęć empatii. Spotkałam Jerzego Owsiaka kilka lat temu, jak byłam na Woodstocku, a teraz Poland Rock Festival. Słuchajcie Państwo, no bije od niego takie dobre światło, naprawdę, naprawdę. To poczułam języka w gębie, zapomniałam i nie wiedziałam, co mam mu powiedzieć. No po prostu taki człowiek wielki, ogromnego serca i naprawdę przyzwoity. Takie wrażenie odniosłam i tego już chyba nie zapomnę do końca życia.
A ja myślę, że po prostu ja zacząłem brać w tym udział, tylko po prostu przez to, żeby pomagać ludziom, bo wydaje mi się, że to, co jesteśmy w stanie pomóc, to tylko tyle czasami zostanie po nas.